Nadzór 1 leci bardzo nisko. Mam go tuż przed dziobem.
Przyjęłam, nie odpuszczajcie. Zestrzelić go.
Strzela! Podziurawię go jak sito!
Cel namierzony, odpalam rakietę. Potwierdzam trafienie. Leci na ziemię.
Nadzór 6 i 7, potwierdzam wasze trafienie. Nie ruszajcie się, zaraz tam będziemy.
Prorok, stary, widziałeś to? Widziałeś? Spadł tuż koło ciebie, chyba przy następnej przecznicy. Rozumiesz, co to znaczy? To nasza szansa. Zapomnij o ewakuacji, bierzemy się za to, stary. Zdobądź próbki z miejsca katastrofy i dostarcz mi je do laboratorium. To może być nasza jedyna szansa na zwalczenie zarodników. Może nawet całej inwazji. Ale lepiej się sprężaj. Lockhart na pewno wyśle tam mnóstwo oddziałów. Uważaj na siebie, prorok.
Dotrzyj do miejsca katastrofy i zdobądź próbkę tkanki obcych dla
Nie wierzcie w te bzdury, które wykarmią was media. W mieście dzieje się coś dziwnego.
Dostosuj swoją broń do nowej sytuacji bojowej. Zamontowanie tłumika na broni pozwoli ci uniknąć wykrycia przez wrogów.
Cały ten teren ma być zamknięty. Drużyna nadzoru zabezpiecza miejsca katastrofy. Niebiescy 11 i 15 mają przeczesać okolice.
Dostępne opcje taktyczne.
Niebiescy 13 zostajecie tutaj. I wypatrujcie proroka. Ten skurwiel to wciąż nasz najważniejszy cel. Tak, też tak myślę. Lepiej miejcie się na baczności. Jak coś zobaczycie, macie to zgłosić. Ostatnio widziano go 3 Przy przecznicy na południowy wschód. Musi gdzieś tu być.
Brak zabezpieczony. Brak oznak życia. Odbiór. Sektor drugi czysty. Wznawiam przeszukiwanie terenu.
Sektor trzeci całkowicie czysty. Przyjąłem.
Wygląda na to, że jesteśmy przebywani. Sprawdź kapsuły ratunkowe. Szukamy tkanek, może zwłok, czegokolwiek.
Chłopaki, już! Jeden z naszych dostał!
Włączono maskowanie. Pełny pancerz.